To, co zawodnik ma w nogach, kolarz zwykły, to ja muszę mieć w rękach, nie wiem. Będzie to z Łodzi do Łodzi, ale przez, o, o, naokoło Bałtyku, czyli przez Litwę, Łotwę, Estonię, Finlandię, Szwecję i powrót ze Szczecina do, również do Łodzi. Start i meta będzie w dwudziestym czwartym Liceum w Łodzi na ulicy Marysińskiej. O, jeśli nie będzie żadnych dodatkowych utrudnień regulam-, przepisowych, czyli takich, że mnie gdzieś tam mogą nie puścić, to będzie około cztery i pół tysiąca kilometrów. Super.